Gdym się na świat narodził, matuś moja rzekła tak.
Będzie, synu, łowiecki.
Hej, kochani, witajcie, z wakacje się skończyły, nareszcie się witamy z wami razem.
Tak jest, Piotrkowi udało się mnie tu dociągnąć, bo jakoście sami widzieli, jo nie z wami jeździła po wakacjach, ale też roboty i wszystkiego tela jest u nas przez wakacje. Jeszcze ziemniaków nie wykopała, Piotrek.
W Beskidach to wiecie, harówa, sianokosy, później dożynki, ale to nie ino ta praca, ale też i te imprezy, co to czasami trzeba prowadzić, wiesz. A to dożynki, a to festyny, a to rozmaite inne rzeczy, to się już wszystko pokończyło, a ze zimnioki ci zostaje, Aneta, to nic, bo między tymi wykopkami to już będziemy z wami podróżować po naszej pięknej Polsce.
Tak jest, naście ci się nam udało dzisiaj w końcu spocząć i tak tutaj se zaczynamy na siedząco ten program. Ale ja jeszcze z tego miejsca chciała wam serdecznie podziękować wszystkim, którzyście nas spotykali na szlakach, przyjeżdżaliście do naszych miejscowości, pozdrawiacie. Ja też pozdrawiam serdecznie wszystkich tych, co nas odwiedzali, rozpoznawali, bardzo miłe.
Oj, bardzo, bardzo, a dzisiaj witamy się z wami ze Suchej Beskidzkiej, miasta powiatowego. Roztomajte atrakcje, tutaj są zamki, hotele, bazy gastronomiczne, dobre jedzonko. Pokażemy wam co najlepsze w Suchej Beskidzkiej.
Tak jest, wracamy właśnie do tego wątku, który na przełaj jest najważniejszy, czyli turystyczne pokazanie miejscowości. Wyście się już też nie mogli doczekać, boście pisali, dzwonili. No i łoto my są jo, Aneta Legierska i
Jo, Pietrek Jezutek spod Babiej Góry.
Za okienkiem wiater gro, niesie nam od wiersy słów pieśnickę mielą. Nie zaginie w nos ani powiedzny czas. Ej, góralsko muzyka, moją w sercu moc. Nie zaginie w nos.
Widziałaś, Aneta, taką siarcystą armatę?
No nieprzypadkowo, żech cię tu zaciągnęła, bo pomyśleliśmy se, że to nasze rozpoczęcie programów po wakacjach właśnie od takiego wystrzału zaczniemy. Niestety nie działo, ale armata jest.
Czekaj, to my robimy bum. Uwaga, trzy, cztery. Bum!
Słyszeliście? Takim wystrzałem witōmy wŏs po wakacjach. A jesteśmy tutaj w Suchej Beskidzkiej na Zamku Suskim.
Właśnie nojważniejszy ôbiekt tu w Suchej Beskidzkiej, kery je wszyndy rozpoznawany, takŏ zabudowa dworsko-zamkowo w zasadzie, zamek renesansowy z 16. wieku.
Tutaj potocznie ôn sie nazywŏ Małym Wawelem, bo faktycznie można by wyglōndać, jakby my sie na Wawelu culi. Roztōmajte kōmnaty sōm, historyjŏ zamku bogatŏ, a na dziyń dzisiejszy je tutaj muzeum, Ôśrodek Kultury Suski, kawiarenki internetowe, rozmajte szkoły i takie cuda, że tyn zamek tyntni życiym dzisiej.
Przerozmajte były dzieje zamku, ôn przechodził z rōnk do rōnk, potym po wojnie też był w rynkach Niymcōw, potym też na chwilę niy był zagospodarowany, rodziny Wielopolskich, Komorowskich sie nim zajmowały, ale na szczęście właśnie teraz przechodzi taki piykny ôkres, kiedy można z niego korzystać i my ô tym wszyskim dowiymy sie ôd pani Basi, kierŏ prowadzi tu muzeum.
To pōdźmy sie dowiadywać. Aneta, a słyszałeś, że tu biŏłŏ dama strasy?
Ja, biŏłŏ.
No?
No chyba taki straszy jako ty.
<laughs> Jŏ niy straszã
nikogo. Mie to chyba jakiś biŏły, ale kto? To niy dama.
Biała dama ô pōłnocy. Poczekaj, pani Barbara Woźniak nōm ôpowie.
Pani Basiu, to czymu Mały Wawel sie tyn zamek tu w Suchej Beskidzkiej nazywŏ?
No, dlatego, że bardzo przypomina Zamek Królewski w Krakowie, który był główną inspiracją do nadbudowy dworu Kaspra Castiglione Suskiego przez Piotra Komorowskiego w latach 1608-1614.
No ja, bo tak właśnie sie patrzym, te krużganki tu nawiązujōm a i do tego Wawelu w Krakowie. Ale jeszcze udało mi sie wyczytać tam na dole, co mie tak interesuje przede wszystkim, ta biŏłŏ dama. Ta historia tej biŏłej damy. Co to była za księżnŏ, królowa?
Oczywiście każdy zamek ma swojego ducha, także my nie jesteśmy w tym względzie wyjątkiem. Nasza Biała Pani, Biała Dama jest widmem Anny z Lubomirskiej Wielopolskiej Woto Małachowskiej.
To jedno miano, taki długi?
Dokładnie, ponieważ była to jedna osoba, która za życia pochowała dwóch mężów, była osobą bardzo nieszczęśliwą, a zarazem srogą dla swoich poddanych, także za drobne przewinienia karała ich bardzo srogo, także tutaj na zamku ponoć istniały sekretne przejścia, machiny tortur.
To teraz trzeba uważać, jak kery spōrny, coby go niy postraszyła.
Dokładnie, tyle że jest takim duchem bardzo pozytywnym.
A, aha.
Można ją spotkać codziennie w nocy, punktualnie o 12, kiedy wychodzi z wieży południowo-wschodniej, przechadza się tymi krużgankami i oczywiście swój nocny spacer kończy w kaplicy zamkowej, gdzie ponoć pokutuje za swoje winy i przewinienia.
To jŏ sie tu chciała wybrać, wyspać do tego hotelu, ale teraz żech sie tak wylynkała, że mie tu ô 12 ta biŏłŏ dama postrasi, co chyba, a może właśnie z ciekawości przyjadym.
Jak najbardziej. Trzeba zobaczyć. <laughs> Może będzie miała pani tyle szczęścia, co by ją tutaj właśnie spotkać. Są tacy, którzy, no, mówią, że bardzo często ją tutaj widzą.
No to już wiymy teraz, po co też przyjadymy do Suchej Beskidzkiej.
Mogłaby mi z licka krasę zwrócić.
Kiedy, moi drodzy, tutaj na Zamku Suskim zawitŏcie do muzeum, bydzie można rozmajte eksponaty, dzieła sztuki uwidzieć. A co dokładnie, to nōm ôpowie kustosz tego muzeum.
Znaczy, poza kolekcją stałą, która obrazuje historię miasta i naszego regionu, mamy bardzo cenną kolekcję Karola Stefana Habsburga. Jest to depozyt, który tutaj ofiarował nam pan Ireneusz Senecki. Jest to prywatny zbiór. Natomiast jeżeli chodzi o wartość historyczną, bardzo cenny zarówno dla sztuki polskiej, jak i europejskiej. Właściwie znajdujemy się w sali muzealnej, gdzie te dzieła są przez nas eksponowane.
Tak że nawet z tych prywatnych zbiorōw kożdy terŏz może na to popatrzeć w normalnie ôtwartym muzeum. Piyknie te kōmnaty tutaj sōm wyremōntowane, nic ino przijyżdżać.
Serdecznie zapraszamy, dlatego że wśród dzieł sztuki, które prezentujemy w muzeum, mamy portrety cesarskie Habsburgów namalowane przez samego Martina Meytensa Młodszego. Mamy również Lota z córkami Simona Voûta, też bardzo znanego malarza francuskiego, ponadto Caritas Romana. Kopie obrazu Tycjana wykonane przez Viniegrę Lesso de la Vegę na początku wieku oraz prawdopodobnie w tym momencie ustalane jest pochodzenie obrazu, dzieło Sofonisby Agusioli, nadwornej malarki Habsburgów z okresu XVI wieku. Gdyby okazało się, że jesteśmy w posiadaniu oryginału, to bylibyśmy drugim muzeum w Polsce, które dzieło tej artystki prezentuje.
Kiedy te wyniki badania będą znane?
To znaczy w tym momencie będziemy przeprowadzali ekspertyzę i myślę, że już w niedługim czasie, może do 2 miesięcy, będziemy mieć już 100-procentową pewność.
A wy, kochani, razem z nami będziecie te tajemnice ôdkrywać.
Ważne jest to, że nasze muzeum jest bardzo młodą instytucją, działa dopiero od 2007 roku. Jest powołane między innymi przez samorząd miasta Sucha Beskidzka, oczywiście za zgodą ministra kultury i dziedzictwa narodowego. Także bardzo serdecznie tutaj Państwa do tego naszego miejskiego muzeum, które ma wspaniałą siedzibę, bo na Małym Wawelu, chcemy zaprosić.
Ha, jak spacerek po dworze, po zamcysku sie udoł, to trza sie i tyż pokrzepić.
No i właśnie dzisiej sie bydymy krzepić takim jedzyniym, ale niy tak jako zawsze nas regionalnym gościōm. Ino dzisiej bydzie takŏ iście dworskŏ uczta.
Bo na zamku, tutaj w Suchej Beskidzkiej je hotel i restauracja. To, że my mōmy stroje regionalne, takie, wiycie, gōrolskie, to niy znaczy, że dworskim jadłem nōm niy uracyli. Jŏ se wziōnłem jak na chłopa.
No właśnie. <laughs>
Aneta, poźrej, tu je sakwa Kaspra, widzisz?
Sakwa? To coś tam mŏsz w tym piniōndze?
No może bydzie jaki grosik na szczęście.
A mogę sie podziwać? Mogę ci pokroić?
No to szukoj grosika, a jŏ ci...
Czego to kiedyś były talary?
Złote dukaty, znaczy sie po gōrolsku grajcary, a po waszymu piniōndze. No szukoj,
ale szukoj. Doczkej, bo niy wiym, jako to, w kerōm strōnã to przekroić, coby ci niy rozkroić tych piniyndzy.
A sie tam przejmujesz, przecież niy papierowe bydōm.
A niy wiadōmo, co tam teroz chowiōm.
No krōj.
Dobre.
A jak dolarami przekroisz?
Twardo idzie, nic niy sztyrkŏ. Doczkej.
Takŏ sakwa to je finezyjnie zamknięte ciasto francuskie, w środku mięso wieprzowe, drobiowe i grzyby, warzywa. I ta potrawa, Aneta, to zdobyła złotą patelnię w konkursie lokali gastronomicznych Małopolski Zachodniej.
No toś tak, wiadōmo, Pieter wybiyroł wszysko, co nojlepsi. Jŏ se wziyna żurek staropolski i ôn tyż je nagrodzōny, bo tu wiynkszość potraw, moi drodzy państwo, wygrywŏ prestiżowe kōnkursy właśnie w kuchni dworskiej, w takim festiwalu.
Co roku ôdbywŏ sie taki ogólnopolski festiwal kuchni dworskiej w Baranowie Sandomierskim, tamoj zamcysku. I tyn hotel stōnd ze Suchej Beskidzkiej jeździ, zdobywoł tam rozmajte miejsca. Jakie to były?
No, złote patelnie, srebrne patelnie wygrane, dyplomy, ale my już niy ôpowiadejmy, no jedzmy, bo mi to wystygnie.
To smacznego i wōm tyż.
Tebie tyż.
Oto cały Gronicki, Lachowice. Kielo razy wrócę się ku tej pięknej dziedzinie, za serduszko się chwycę. Kielo razy wrócę się ku tej pięknej dziedzinie, za serduszko się chwycę.
W Suchej Beskidzkij, w kerej dzisiej nagrywōmy program, jak przejeżdżali my przez miasto, niy dŏ sie niy zauważyć takigo wielkigo kościoła, kery gōruje właśnie nad całym tym terenym. I tyn kościōł wielki, zanim powstoł, to nojpierw zostoł wybudowany mały kościōł, dzwōnnica i klasztor, kery dzisiej je zaadoptowany na plebanię.
A to wszysko wybudowoł jako wotum wdzięczności Komorowski w 17. wieku.
W tyn czas ôn mioł wielkōm chorobã ôczu, tyn wzrok mu cudownie sie ôcalił i właśnie dlŏtego tyn zespōł taki modlitewny, klasztorny postawił. Późnij tyn kościōł bōł za mały tutaj dlŏ miasta Sucha Beskidzka i dlŏ ôkolicznych miejscowości. Wybudowano duży już siarczysty kościōł na planie rzymskiego krzyża. Dominantą w tej bryle architektonicznej jest wieża, wtōrŏ mŏ 54 metry het wysoko do nieba. A cały kościōł jest w malowniczym stylu eklektycznym przypisywanym ino Teodorowi Talowskiemu. I ôn właśnie tyn kościōł zaprojektowoł. To jest taki styl neogotycki.
Neogotycki, czyli nawiązujący do gotyku, ale powstały w naszych czasach, no i dlatego jest nowogotycki. Dodatkowo ôzdoby sōm w stylu renesansowym, no i na uwagę jeszcze zasługuje tyn ôłtŏrz, kery je w cyntrum, a zostoł ôn zaprojektowany przez Antoniego Madeyskiego, tego samego, co na Wawelu projektowoł sarkofag królowej Jadwigi.
Cały kościōł dokładnie 100 rokōw temu dostoł ôddany do użytku dlŏ wiernych, no i po dziś dziyń ôdbywajōm sie tu rozmajte nabożyństwa.
Normalnōm rzeczōm było, że kożdy pałac mioł tyż swōj ôgrōd, taki piykny, zadbany, no i ôczywiście ôgrodnika, kery go prowadził. A tyn ôgrodnik bywoł w dōmu, zawsze go mioł wyszykowany, wyrychtowany, bo ôn bōł takōm ważnōm ôsobistościōm, zarŏz po kucharzach tak rzōndzili.
W takim dōmu ôgrodnika, no to trzeba było mieć i gaździnõ, wtōrŏ masło robiła, dziecyska sie chowały w takij kołysce. Dzisiej zaś w Dōmu Ôgrodnika w zespole zamkowo-parkowym w Suchej Beskidzkiej jest wspaniałŏ wystawa etnograficzna. Roztōmajte wystawy takie, wiycie, można i kuźnię popatrzyć, i szałas pasterski, wnętrze takij chałupy, izby, co to dŏwnij po tych wioskach tutaj bywały.
Jest i kuźnia, sōm i zabawki, kerymi sie dziecka bawiły. No i ôczywiście to Muzeum Ziemi Suskiej prowadzōne jest przez tutejsze stowarzyszynie, a muzeum możecie ôdwiedzać ôd środy do niedzieli. I musicie wiedzieć, że ôno sie znajduje zarŏz za pałacym, bo tak niełatwo go tyż uwidzieć, bo miyndzy drzewami stoi. Ale jak sie ôpytŏcie, to dōńdziecie na pewno.
Taki ôgrodnik to takŏ właśnie niby niepozornŏ postać, ale dziynki niymu tyn wspaniały ôgrōd tak piyknie wyglōndoł. Tutaj można popatrzyć na rozmajte wystawy rzeźby, malarstwa regionalnego, także zachyncōmy wŏs do ôdwiedzynia tego Dōmku Ôgrodnika.
A jako że dziecko nōm już usnyło, to już go przestōń tak huśtać.
Nech sa tí snívajú.
Sladkie sny.
Jedzą, piją, lulki palą, tańce, hulanki, swawole, ledwie karczmy nie rozwalą. Hejże, haha, hi, hi, hola! No i właśnie, sōm my w Rzymie, ale niy w takim włoskim, ino w Suchej Beskidzkiej. No i ta perełka Suchej Beskidzkiej, czyli karczma Rzym.
Tutaj właśnie zjeżdżali się ludzie w dŏwnych czasach, bo to karczma stała na węzłu komunikacyjnym, szlaki rozmaite handlowe tędy przechodziły, ale ô tym syćkim ôpowie nōm prawdziwy pan Twardowski.
Pan na tutejszym zamku, Branicki, wybudował w pierwszej połowie karczmę przy tymże szlaku, w miejscu, gdzie odbywały się targi.
W pierwszym połowie którego wieku?
18.
W 18.
W 18., drugiej połowie karczma rozsławiła Suchą Beskidzką, dlatego że cieszyła się już dużym powodzeniem, jak również targi, które tutaj odbywały się. Sucha miała 12 jarmarków i co tydzień targ. Także było to znaczące miasto.
Pierōński, taki handlowe miasto, ale do dzisiejszego dnia te jarmarki zostały, bo co wtorek cały powiat suski, te wszystkie miejscowości się zjeżdżają tutaj na jarmark. Można kupić niy ino rozmaite produkty, ale i zwierzęta. Co prawda dzisiej koni niy, a dŏwnij to z kōńskich jarmarkōw Sucha słynęła.
Tak jest. Z końskich jarmarków Sucha słynęła.
A kochani miłośnicy turystyki, co razem z nami podróżujecie po Beskidach, ôdwiedzacie roztōmajte karcmy, to wiycie, niych sie wōm niy zdaje, że tak jak terŏz siarcysta jedna czy drugŏ, dwie sale sōm w karcmie, bo dŏwnij tutaj właśnie były rozmaite izby, taki zyd prowadził te karcmy, hodowało sie tyż jakeś świnie, konie, krowy, były izby do spania, tak ta karcma dŏwnij wyglōndała.
I słusznie prawisz, dlatego że było tutaj sześć pomieszczeń. To było też i przemyślane. Wszystkie interesy, które się załatwia, trzeba załatwiać na spokojnie, czyli nie w dużym gronie, tylko w małym gronie, stąd tych pomieszczeń było dużo, dużo więcej. Po drugiej wojnie światowej, kiedy przywracano tą karczmę do ponownego życia, zmieniono wystrój i mamy tylko dwie izby, tak jak to możemy sobie poobserwować.
Ale jŏ zaczęła ôd tego, że jedzōm, no i my właśnie teraz ôpowiymy ô jedzyniu. No i dwie takie sztandarowe potrawy tu karczmy Rzym. Piyrszŏ to je żurek stryszawski. Wiycie, co wōm powiym? Z prawdziwej dymbowej beczki leżakowanej taki kwas sie robi i ôn potym je wydobywany i na tym sie właśnie warzi żurek. Także bez żŏdnych chemii, bez żŏdnych niczego możecie sobie takie pyszności zjeść. No i nojważniejszy kociołek Twardowskiego.
Siedzicie se za stołym, a tu wōm coś i tak ene bulgocie i pachnie. Pietrek, kluseczki dostŏwŏsz na talerzu i polywŏsz se tu takōm chochelkōm.
A, bydzie jedzōnko naprawdę fest.
Ôstry właśnie panie mówiły.
Rzymskie.
Rzymskie, no właśnie. Takie ostre rzymskie.
Pan Twardowski to jest dobry kucharz.
Ale też trzeba powiedzieć, że jak się takiej ostrej potrawy naje, to trzeba to przepić. I wtedy możemy przepić tąże miksturą szatańską, która specjalnie jest przygotowana po to, aby to jedzenie i lepiej smakowało, i lepiej się trawiło.
To tak, wiycie, mikstury, specyfiki, ino tutaj.
<laughs> Niy ene żurek, niy ene kociołek, ale i Twardowski w karczmie Rzym. My was tu serdecznie zapraszōmy, a z Pietrkiem bydymy kosztować tych pyszności. Pietrek, lej, zanim bulgŏ.
Dobre. A, pierōna, to zarŏz to bydzie nōm smakowało. Ale mie to nojbardzij ta mikstura, wiycie, ciekawi. A jakim cudem to sie zrobiło, ze Rzym, tyn prŏwdziwy Rzym, ta karcma je tutaj? To, co z Twardowskiego znōmy.
To po prostu Adam Mickiewicz, pisząc swój utwór, pan Twardowski, przejeżdżając tutaj, trafił na taką karczmę i stąd cały pomysł. I tak to zostało do dnia dzisiejszego.
To jest ta piyrwszŏ, jedynŏ w Polsce Rzym.
Karczma, tak jest. Mimo że w tej chwili karczm powstało dużo, które przybrały sobie imię Rzym, to niestety tylko ta karczma tutaj w Suchej Beskidzkiej to jest ta prawdziwa karczma, gdzie Twardowski spotkał się z Mefistofelesem.
A jako to wōm sie Twardowski udało go wydudkać, tego diebła?
Ła, no to To trzeba już poczytać naszego wielkiego wieszcza Adama Mickiewicza i on to tam dokładnie opisuje, jak to wszystko miało miejsce.
cię telewidzōm przepis na... W kożdym bądź razie nawet na Mefistofelesa je sposōb w Rzymie.
Zgadza się.
Ej, w małym kapeluszku, ej, syćko umiem robić, ej, ale pomaluszku, ej, syćko umiem robić, ej, ale pomaluszku.
Suchŏ Beskidzka jako Hollywood, gdzie mŏ coś wspólnego z Marilyn Monroe?
No Aneta, naprawdę, bo właśnie stōnd urodził sie człowiek Billy Wilder, który wypromowoł Marilyn Monroe w Ameryce, w Hollywood.
A Marilyn Monroe zasłynęła właśnie dzięki niemu, bo ôn jōm wylansowoł w takich filmach jako Bulwar Zachodzącego Słońca czy Pół żartem, pół serio.
Billy Wilder tak po prŏwdzie nazywoł sie Samuel Wilder, jednak matka na niego gŏdała zdrobniale Billy, tak mu zostało. No i z powodu tej sytuacji politycznej w Polsce przed drugą wojną światową wyjechoł, wyemigrowoł do Stanów Zjednoczonych, gdzie zrobił siarczystą karierę i spisoł sie w historyjõ kina amerykańskiego.
A w 96. roku, to jŏ sie dowiedziała, dostoł honorowōm ôdznakã ôbywatela tego właśnie miasta.
Dokładnie. Tak że cosik Hollywood ze Suchą Beskidzką mŏ wspólnego.
A już zaczynŏ powoli padać i ci lŏd jako sie narzōndzi i my sie musimy zbiyrać. I właśnie w taki iście gwiazdorski sposōb zakōńczymy dzisiejszy piyrszy powakacyjny ôdcinek magazynu turystycznego
Na przełaj!